W zadaniu trzecim mamy obliczyć pole powierzchni całkowitej graniastosłupa prostego o wysokości osiem centymetrów, którego podstawą jest. I w podpunkcie A mamy romb o kącie ostrym trzydzieści stopni i boku długości dwanaście centymetrów. Zwróćcie uwagę, że ten wzór na pole mamy w karcie wzorów na stronie dwudziestej pierwszej. Wycięty mamy po prawym górnym rogu wzór. W takim razie, no co robimy? Podstawiamy. Wzór to jest pole, jest równe a do potęgi drugiej razy sinus naszego kąta alfa. W takim razie u nas a to jest krawędź, czyli długość boku, to jest dwanaście do potęgi drugiej razy sinus i mamy z trzydziestu stopni. To będzie równe dwanaście do potęgi drugiej mamy sto czterdzieści cztery razy sinus trzydziestu stopni to jest jedna druga, również znajdziecie to w tabelce ze wzorami. Wobec tego będzie to równe siedemdziesiąt dwa centymetry kwadratowe. Następnie musimy obliczyć pole boczne. Pole boczne to jest równe. Mamy ścian bocznych cztery, bo to jest graniastosłup prosty. Skoro w podstawie był romb, no to mamy cztery ściany boczne, czyli cztery razy. Wiemy, że wysokość to jest osiem razy osiem i razy długość boku to jest dwanaście. W takim razie otrzymujemy trzysta osiemdziesiąt cztery centymetry kwadratowe. Pole całkowite to są dwa pola podstawy, dodać pole boczne. Czyli pole całkowite u nas jest równe dwa razy pole podstawy, to jest siedemdziesiąt dwa, dodać pole boczne trzysta osiemdziesiąt cztery, to będzie równe sto czterdzieści cztery dodać trzysta osiemdziesiąt cztery, otrzymujemy pięćset dwadzieścia osiem centymetrów kwadratowych. W podpunkcie B romb o przekątnych długościach piętnaście i dwadzieścia centymetrów. W takim razie skorzystamy z tego dolnego wzoru. Możemy zapisać, że pole jest równe pole podstawy piętnaście razy dwadzieścia i podzielimy to przez dwa. To będzie równe piętnaście razy dziesięć i otrzymujemy sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Przekątne w rombie przecinają się w połowie pod kątem prostym. W takim razie nasze A to jest długość boku tego rombu i korzystamy z twierdzenia Pitagorasa, obliczając to. To będzie równe piętnaście, to jest cała nasza długość, a my musimy obliczyć tylko tą połowę. W takim razie zapisujemy to jako jedna druga razy piętnaście do potęgi drugiej. Dodać. Tak samo z tą dwudziestką. To też liczymy dwudzieści, dwadzieścia to jest cała nasza długość, a my mamy policzyć tylko połowę tej długości. W takim razie będziemy mieli jedna druga razy dwadzieścia do potęgi drugiej i to jest równe a do drugiej, no bo nie wiemy, ile nam tutaj wyjdzie. W takim razie mamy piętnaście, do piętnaście drugich do potęgi drugiej, dodać dziesięć do potęgi drugiej, to jest równe a do drugiej, dwieście dwadzieścia pięć drugich, dodać czterysta czwartych, od razu sobie tutaj do wspólnych mianowników i to będzie równe a do drugiej. W takim razie sześćset dwadzieścia pięć czwartych jest równe a do drugiej i nasze a jest równe dwadzieścia pięć drugich centymetrów. Obliczmy pole boczne, to jest równe cztery razy osiem i razy dwadzieścia pięć drugich, czterysta centymetrów kwadratowych. Natomiast pole całkowite to są dwa pola podstawy, czyli mamy sto pięćdziesiąt dodać czterysta jako pole boczne i to będzie równe trzysta plus czterysta, mamy siedemset centymetrów kwadratowych.